Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Aleksander. Jest to historia o dzielnym rycerzu, co szedł przez życie odważnie i dumnie. Świat na swym koniu zdobywał w pancerzu, światem tym rządził mądrze i rozumnie. Cesarzem był. Aleksander go zwali, mąż, który broni, ataki odpiera. Kraj swój kochał, wrogowie go się bali. Surowy był, łatwo życie zabierał. Pod ciemnym kapturem blond włosy skrywał, znał swoją siłę. Inni przed nim drżeli. Zwycięzcą był, tysiącom rozkazywał. W wielkim poważaniu wszyscy go mieli. Stanął na skarpie Aleksander dumny. Koń pod nim czarny, zbroja na nim czarna. Na armię patrzył umysł rozumny. Władza. Moja władza. Totalitarna. Modrymi oczami na wojów spojrzał i swoją potęgą się rozkoszował. Strach i poddaństwo w ich postawie dojrzał. Władzą nad rządem dusz się delektował. Nagle anioła jasnego zobaczył, który pojawił się jak światła promień. Przed koniem stanął, blaskiem zauroczył, koń kopytami uderzył o kamień. Kim jesteś i po co do mnie przychodzisz? Zapytał hardo rozsierdzony nieco. Przeszkadzasz mi i konia mego straszysz. Zejdź z drogi mej. Wyglądasz tak kobieco. Jestem tobą w innym świecie i czasie. Jestem kobietą, delikatną, czułą. Ja to ty, a ty to ja w różnym atłasie. Ja przeniesiona energii kapsułą. Znam cię, poznaję, lecz gdzie twoja siła? Marnujesz potencjał, który ci dałem. Spójrz na mnie, ma siła wodza zrodziła. Ty się poddajesz. Ja tchórzem nie byłem. Nie jestem tchórzem. Jestem, by zrozumieć. Spotkać się z wcieleń poprzednich mądrością. Za dużo cierpienia. Nie chcę już cierpieć. Chcę swoje życie wypełnić radością.
Co było w przeszłości, jest i w przyszłości. Zło, dobro, które innym dawaliśmy. Jak dużo miłości i ile złości. Jak kochaliśmy, czy wybaczaliśmy. Pokaż mi życie swoje, Aleksandrze. Pomóż zrozumieć, czego nie rozumiem. Chciałabym poddać życie Twe cenzurze i zmienić przyszłość, bo teraz nie umiem. Zgoda? Możesz mi towarzyszyć, pytać. Duchem jesteś, konia nie potrzebujesz. Wracamy do zamku, czas odpoczywać. Obserwuj me życie, lecz nie krytykujesz. Kaptur zarzucił i konia zawrócił. Zdecydowanie widać w jego ruchach. Okiem nawet na anioła nie rzucił, wszak on jest panem. Inni mają słuchać. Rycerzy orszak za swym panem dąży. Widać szacunek, respekt i strach duży. Gdzieś hen tam w górze sokół króla krąży. Każdy z rycerzy swemu panu służy. Aleksander konia galopem bierze. Jeźdźcem jest przed nim, duma z niego bije. Wie, że świat cały u stóp jego leży. Wrogów swych niszczy bez strachu, jak żmije. Do grodu dojechali królewskiego. Zamek warowny na wzgórzu się jawi. Poddanych tłum cesarza wita swego. On ten lud i krainę w świecie sławi. Nagle wychodzi z tłumu postać licha. Mężczyzna niski, ubogo ubrany. W wielkim jest strachu, czy pan go wysłucha. Czarny ma wąs i włos nieuczesany. Daruj mi życie, królu mój panie. Dzieci mam piątkę i w połogu żonę. Na śmierć mnie skazałeś, usłysz szlochanie, usłysz mą prośbę i weź w swą obronę. Król konia zatrzymał, wzrok jego zimny. Litości w nim nie ma, kara być musi. Za grzech twój śmierć toporem i do trumny, nikt ciebie do grzechu przecież nie zmusił. Wiem, panie, zgrzeszyłem, lecz grzech niewielki. Zamień mą karę i wolno pójść do domu. Daruj mi życie i wybacz głupolki, okaż swą łaskę. Nie będę już zwadą.
Młodzieniec z pogardą na sługę patrzył. Widział, jak tamten w strachu trząsł się cały. Brzydził się strachem. Swym wzrokiem go zmierzył. Empatii nie miał. Wszak to robak mały. I wtem anioła głos usłyszał cichy. Znam tego człowieka z mojego czasu. Jest zimny, zawistny, na innych głuchy, pełen nienawiści i złego kwasu. To ty go takim uczyniłeś, królu. Zmień przyszłość i wybacz mu winy jego, bo w tamtej duszy będzie ogrom bólu, ta złość i agresja ducha chorego. On miłość udawał, me serce zranił. Za twą decyzję przyszłość zapłaciła. Trzy miecze w sercu. Miłością mnie mamił. Rana z przeszłości się nie zabliźniła. Co było w przeszłości, jest i w przyszłości. Zło, dobro, które dawaliśmy. Jak dużo miłości i ile złości. Jak kochaliśmy, czy wybaczaliśmy. Ja jestem tobą, a ty mną wszak jesteś. Jedna świadomość w różnym czasie, ciele. Przyszłość rozlicza za to, jaki byłeś. Spotykasz tych ludzi i lekcji wiele. Wybacz mu dzisiaj, a swą przyszłość zmienisz. I on również człowiekiem innym będzie. Co dzisiaj wybaczysz, jutro doceni. Miłości jemu i tobie przybędzie. Aleksander na anioła popatrzył. Pomyślał. Nad słowem zadumał się jego. Poczuł swe serce. Wzrok mu się wyostrzył. Serce widzi inaczej i mniej złego. Dobrze, człowiecze, grzechy twe daruję. Odejdź do domu. Naukę pamiętaj. Ja ci wybaczam. Skruchę dziś przyjmuję. Zmień swoje jutro. Przyszłości nie spętaj. To powiedziawszy, konia swego pognał. I choć na anioła nie spojrzał wcale, wiedział, rozumiał, że zmiany dokonał. Poczuł lekkość w sercu. Czuł się wspaniale.
Wybaczanie. Jakaż jest to potęga. Wybaczanie spokój błogi przynosi, zmienia przyszłość, a miłość niebios sięga. Miłość skały kruszy, góry przenosi. W mig do zamku na skale dojechali. Dwór to był piękny, choć z kamienia cały, surowy, zimny, lecz domem go zwali. Marmury oko gości zachwycały. Prężnym krokiem korytarze król mijał. Znał dom swój, tu się urodził, wychował. Tu uczył się chodzić, rządzić, zabijać i tu swoim chuciom czasem folgował. Ku sali tronowej młodzieniec zmierzał, doradcy jego już tam nań czekali. Wtem postać kobiety skuloną dojrzał, doradcy przed tronem na baczność stali. Idź precz, kobieto, nie przeszkadzaj teraz, krzyknął, gdy tamta powiedzieć coś chciała. Zajęty jestem, naradę mam zaraz. Kobieta w kącie skuliła się cała. Do sali wkroczył, potęga zeń bije. Poddani pokłon królowi złożyli. Na tronie zasiadł, wzrokiem ich przybija. Oni głów podnieść się nie odważyli. Przemówił do niej głosem władczym, silnym. Rozkazy wydał, po czym mówić kazał. Krótko sprawy przedstawiać w zamku skalnym, bo czas jego cenny. Pierwszego wskazał. Panowie zwięźle o kwestiach mówili i różne tematy podejmowali. Królowi swemu się nie sprzeciwili, jego surowość i bezwzględność znali. A kiedy skończyli, wyjść im nakazał. Sam jeden zostać chciał w sali tronowej. Lecz sam nie był. Anioł znów się ukazał. On i anioł w tej scenerii lodowej. Kim jest ta kobieta? Anioł zapytał. Głos jego łagodny, troskliwy, miły. Czemuś zachował się jak bandyta? Dlaczego twe słowa tak ją zraniły? I skąd ta agresja do kobiet twoja? Wszak widać, że ona miłuje ciebie. Twój lęk to w przyszłości jest krzywda moja, bo role się zmienią. Dziś skrzywdzisz siebie.
Nie szukam miłości, kochać nie umiem. Kobieta jest, by przyjemność dawać, a miłości nie chcę i nie rozumiem. Jestem, by wyższym celom czoła stawiać. Twarde twe serce, Aleksandrze drogi. Dziś ranisz, jutro sam zraniony będziesz. Ja tą kobietą. Los ukarał srogi. To, co dziś robisz, to jutro zdobędziesz. Ty kochać nie chcesz, a ja kochać pragnę. Tam, w moim czasie i świecie przyszłości. Kocham całą sobą, sercu ulegnę, bo ja nie mam w sobie tej twojej złości. To ja płakać, jak ta kobieta będę. Moje uczucie do śmieci rzucone. Miłość moją ktoś weźmie za przybłędę, a moje serce zostanie zranione. Ja jestem tobą, a ty mną wszak jesteś. Jedna świadomość w różnym czasie, ciele. Przyszłość rozlicza za to, jaki byłeś. Spotykasz tych ludzi i lekcji wiele. Co było w przeszłości, jest i w przyszłości. Zło, dobro, które innym dawaliśmy. Jak dużo miłości i ile złości. Jak kochaliśmy, czy wybaczaliśmy. Kiedyś kochałem. Los przewrotny bywa. Zabrał dziewczynę do świata innego. Smutek, tęsknota wciąż serce rozrywa. Łzy leją się u grobu kamiennego. Ja także kochanego utraciłam. Świat runął i długo w ciemności byłam. Kochać nie chciałam, ale nie raniłam. Potem mężczyznę spotkałam na drodze, Żyda, któremuś winy dziś darował. To on poranił me serce tak srodze, o miłości mówił i adorował. A potem trzy miecze w me serce wsadził, bo bał się kochać, jak ty dzisiaj czynisz. Odrzucił mą miłość i miłość zdradził. Wszystkich obwiniał, jak ty dzisiaj winisz.
Co było w przeszłości, jest i w przyszłości. Zło, dobro, które innym dawaliśmy. Jak dużo miłości i ile złości, jak kochaliśmy, czy wybaczaliśmy. Dobrześ uczynił, żeś grzech mu darował, żeś jednym słowem duszę jego zmienił, bo człowiek ten wiele naoszukiwał. Tak jak ty dzisiaj wiele zła uczynił. Zmieniłeś przyszłość, bo zmieniłeś siebie. Wszak tylko miłość jest kluczem do szczęścia. Kiedy wybaczysz, poczujesz się w niebie. Gdy złość nosisz, to w twym sercu pęknięcia. Gdy kochać nie umiesz i gniew góruje, jeśli ego przed tobą dumne kroczy, wybaczać nie umiesz, duma bryluje, kim jesteś? Ślepcem, a krew z serca broczy. Los wiele nam lekcji daje po drodze, lecz od nas zależy, czy zrozumiemy. Potrafi ten los doświadczyć nas srodze, abyśmy widzieli, jak miłujemy. Wszystko przyczynę w tym życiu posiada, chociaż często tego nie postrzegamy. Życie jest nauką, los tak układa, lecz wola jest nasza, my kreujemy. Nie szukaj winnych, nie obwiniaj zdarzeń. Jeśli chcesz zmiany, to zacznij od siebie. Nie bój się miłości, sięgaj swych marzeń. Sędzią nie bądź, bo sędzia jest hen w niebie. Aleksander słów anioła wysłuchał. Z oczu jego łza jedna w dół spłynęła. Wiedział, że tę kobietę przecież kochał. Ranił ze strachu, lecz mgła już minęła. Wstał z tronu, do drzwi swe kroki skierował. Naukę zrozumiał. Wiedział, co ma czynić. Nie walczył już. Już się nie biczował. Już się nie bał. Wiedział, jak miłość cenić.
Kobieta w korytarzu wciąż tam stała, bo jej miłość większa niż duma była. Patrzyła sercem, dobrze króla znała. Serce widzi więcej, o tym mówiła. On nie rozumiał, gdy to powtarzała, kiedy prosiła, otwórz serce swoje. Ileż miłości ta kobieta miała, a on ją odrzucił, jak stare zwoje. Nie płacz, niewiasto, i wybacz mi, proszę. Tak bardzo w bólu zagubiony byłem. Złość złym jest doradcą, już to rozumiem. W świecie nienawiści zbyt długo żyłem. Teraz rozumiem, jak sercem mym patrzeć. Wzrok i logika omylne bywają. Musiałem wybaczyć, by serce usłyszeć. Wolny jestem, szczęśliwy. Trąby grają. Podszedł, przytulił, potem wziął na ręce. I tak niósł ją przez zamku korytarze. Aniołowi swemu skinął w podzięce, gdzieś w oddali muzyka na gitarze. Anioł uśmiechnął się delikatnie. On też przyszłość będzie miał teraz inną. Kiedyś spotkają się dwie dusze bratnie i pokochają miłością niewinną. Co było w przeszłości, jest i w przyszłości. Zło, dobro, które innym dawaliśmy. Jak dużo miłości i ile złości. Jak kochaliśmy, czy wybaczaliśmy.